Barum Polaris pięć. Zimowe bezpieczeństwo dla Twojej rodziny. Opona Barum Polaris pięć to właściwy wybór na zimę. Doskonała trakcja na śniegu. Opona zapewnia doskonałą trakcję i bezpieczeństwo na śniegu dzięki optymalnie rozmieszczonym blokom i wielofunkcyjnym lamelom. Rzeźba bieżnika została specjalnie opracowana w celu zwiększenia powierzchni kontaktu z nawierzchnią w warunkach zimowych. Bezpieczne zachowanie na mokrej nawierzchni. Opona Barum Polaris pięć skutecznie odprowadza wodę spod bieżnika, jednocześnie zwiększając powierzchnię kontaktu opony z nawierzchnią. Dodatkowe nacięcia w części barkowej zapewniają optymalne zachowanie na mokrej nawierzchni. Wyższy komfort jazdy. Ulepszona struktura z klockami o różnej długości po obu stronach bieżnika ogranicza hałas toczenia i podnosi komfort jazdy podczas długich podróży. Dobre opony, dobra cena. Barum, marka koncernu Continental.